Cześć, witam serdecznie na kanale Scrap and Decu Crafts. Dzisiaj wpadam z prezentacją albumu, który wykonałam z kolekcji Lemoncraft Sense and Sensibility. Jest to już starsza kolekcja. Jakiś czas temu była taka akcja, gdzie tą kolekcję można było dostać naprawdę w korzystnej cenie. I jeszcze dochód z tej kolekcji był przeznaczony na cel charytatywny, no więc się skusiłam na kilka bloczków z tej kolekcji i taki oto jest efekt. Powstał z tego album. Album przewiązywany na koronkę z gotowej bazy Eco-scrapbooking, obitej płótnem. Dookoła pozostawiłam właśnie to płótno. Uważam, że prezentuje się doskonale, więc zdecydowałam nie oklejać go papierem. Jest to też dość trwałe rozwiązanie, odporne na zniszczenia, zabrudzenia. Okładka jest dość minimalistyczna. Wycięte są tagi z kolekcji i ozdobione dodatkowo stemplem z Agateria Craft. Jest to stempel nutek, nie wiem, czy to dobrze widać, ale są to wyembosowane nutki. Dodatkowo mamy tekturki przez okienko, napis oraz rameczkę. No i wstążeczki vintage przewiązane przez tagi. Tagi są dodatkowo zabezpieczone nitami, tak więc nie uszkodzą się z biegiem lat. Po otwarciu albumu widzimy już kieszeń. Jest to kieszeń dość pojemna, dość głęboka. W tej kieszeni ukryłam kilka mat oraz taką matę na zapiski, również z wyembosowanymi nutkami. Następnie kolejna strona, są to klapeczki otwierane góra-dół. Na klapeczkach mieszczą się, zresztą tak jak w całym albumie, zdjęcia formatu 10x15. Na tej karcie po otwarciu mieszczą się nawet większe zdjęcia, ale oczywiście również można wkleić zdjęcie formatu 10x15. Następna karta jest to wodospad dynamiczny, na którym możemy wkleić kolejne kilka zdjęć. Jest on również ozdobiony stemplem z nutkami.
Kolejna strona jest to książeczka na magnes. Strona typu belly band, gdzie mamy kilka mat na zdjęcia. Jedna z mat została ozdobiona również stemplem Agaterii. On się właśnie pojawia w iluś miejscach tego albumu. Dodatkowo mamy koronkę zakupioną w Lemoncraft, taga i tekturki przez okienko. Kolejna strona. Są to klapki, trzy klapeczki, góra, dół oraz bok, na których się mieszczą zdjęcia formatu 10x15. Tutaj możemy wkleić zdjęcie również 10x15 bądź większe. Klapeczki oczywiście zamykane na magnes. Następna strona jest to taki mechanizm zamykany na dwie klapeczki ze sznureczkiem i mamy tutaj wodospad, tylko już jest to wodospad statyczny, tak? Czyli trzeba go własnoręcznie tutaj otwierać, zamykać. Sznureczek sobie za chwilę poprzewlekam, a my obejrzmy dalej. I dalej widać już taką stronę nieco layoutową, czyli mamy tutaj miejsce na wklejenie zdjęcia. To zdjęcie, które tutaj mamy, to już również format 10x15, można je wsunąć spokojnie za tego taga i pod tą koronkę, także bez obaw ono się tu zmieści. Na kolejnej stronie mamy książeczkę. Książeczkę, która powstała z papieru skrapowego, wiązana na wstążeczkę vintage i kieszeń, która pomieściła kilka mat na zdjęcia i również mata na zapiski ze stemplem Agaterii. Na zapiski mamy również dwa tagi w mniejszej kieszonce i tu mamy znowu nasze wyembosowane nutki. Jeden z tak jest taki bardziej ozdobny po prostu, drugi jest na zapiski, dlatego że już stwierdziłam, że w zasadzie w tym miejscu aż tyle miejsca na zapiski nie potrzebujemy prawdopodobnie, bo była jeszcze mata wkładana w kieszonce. No i mamy kolejny wodospad Automatyczny, dynamiczny i stronę layoutową ozdobioną pięknymi koronkami, również zakupionymi w Lemoncraft oraz tagiem z kolekcji na sznureczku i takim ozdobnym elementem, który już się przejawiał, tutaj pojawił w całym albumiku, w kilku miejscach. Postanowiłam te elementy wykorzystać do zamykania różnych klapek. Tutaj jest po prostu jako taki dodatek na stronie. Kolejna strona jest zamykana taką matą na magnes. Jak widzimy, ona tutaj się przyczepia. I mamy klapeczki góra-dół i matę wklejoną na zdjęcia formatu 10x15. I tu nasza mata przytrzymuje nam te dwie klapki. I następna strona jest to kieszonka. Kieszonka z dwiema matami. Można w zasadzie wyjąć tutaj te maty, dołożyć je do innego miejsca, w inne miejsce przełożyć, a tutaj włożyć pozostałe zdjęcia, które nam się gdzieś nie zmieściły w albumie. Aczkolwiek album pomieści całkiem sporo, bo około 60-70 zdjęć. Mówię około, dlatego że zależy, w ilu miejscach będziemy chcieli je nakleić. Właściwie to praktycznie 70 zdjęć mieści się bez naklejenia w tego typu ozdobne miejsca. Ale jeżeli postanowimy tego typu miejsca również okleić zdjęciami, tak, czyli tutaj te fronty papieru skrapowego, zdjęć wejdzie znacznie więcej. Aczkolwiek myślę, że czasami warto tego typu miejsce zostawić rzeczywiście z papierem skrapowym, bo zobaczmy po otwarciu przecież na przykład na tych klapkach jest tu nadal bardzo wiele miejsc na zdjęcia. No i jeszcze czego nie powiedziałam, to że jest to baza, oczywiście już mówiłam, Eco-scrapbooking i jest to baza z kieszeniami w stronach, więc po wyciągnięciu tutaj mamy jeszcze kolejne miejsce na zdjęcia. Przygotowałam tutaj kilka takich mat w kieszeniach, więc myślę, też sobie to za chwilę włożę. Więc myślę, że jeszcze, tak jak widzicie, tutaj wszędzie są wysuwane maty. I myślę, że to są kolejne miejsca, które pomieszczą sporo zdjęć, więc można zostawić niektóre miejsca z papierem skrapowym nieoklejone. Jeżeli podobał Ci się filmik, jeżeli podobał Ci się album, koniecznie zostaw lajka, a ja już dziękuję i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!